Cześć, tu Kimi. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Classic. Na początku przepraszam Was za to, że yy, nie było odcinka w poniedziałek, za to dzisiaj otrzymacie aż dwa odcinki o dziesiątej i osiemnastej. Yy, ja sobie jeszcze tylko zerknę, czy nagranie tutaj mi działa. Przepraszam, bo znowu w tym pełnym ekranie nagrywam. No i to tak trochę nie wiem. Okej, wszystko działa. Chyba. Czekajcie, czekajcie. Tak, tak. Bardzo was przepraszam. No, ale dlaczego my jesteśmy dzisiaj w Netherze, Kimi? Otóż dziś, zobaczcie na mój ekwipunek. Yy, na mój hełm, który ma trzy użycia. No niestety. Mógłbym go sobie zdjąć, ale... Ale czekajcie, czy ja tu mam jakąś skrzynkę, czy cokolwiek? Chyba tu gdzieś miałem skrzynkę, ale nie jestem pewien. Ym, mm, mm, mm. Tak, jest tutaj skrzynka, tylko że wszystkie pigliny na mnie polecą. W sumie i tak na mnie lecą. Nie bij mnie, bo mój hełm marnujesz. Hełm mi się skończył. Super. Takie życie, no. Chodź tu. Czekajcie, bo tu coś poklikałem. Chodź tu. Okej. I od... A w sumie no teraz to już nam nie jest potrzebne. I dziś jestem w Netherze, ponieważ pokażę wam, jak poszukiwać netherytu. Po pierwsze, taki musicie mieć ekwipunek, dobrą zbroję. Co, klata też się kończy? Dobrą zbroję. I na początku pijecie miksturki, miksturkę ognioodporności. Wyrzućmy może butelkę. I potem włączamy sobie kordy i schodzimy na poziom około czternasty. Okej, tu mamy lawę. Widzicie, jakbym jej nie wypił, to by była lipa. Gdzie tu się kończy ta lawa? Aha, super, dobra, czekajcie. Wow. Jak ja stąd mam wyjść? Co? Ta lawa jest wszędzie? Yy. Okej, czekajcie.
Okej, tutaj jest gdzieś dopiero koniec tej lawy. Dobra, chodźmy. Mamy miksturkę na osiem minut, więc się nie musicie obawiać. Jakbym ja jej nie wypił, to bym już dawno zginął, ale... Ale żyję. Teraz, o, uff, żyjemy. Już się miałem troszeczkę takiego... Aha, super. Cykora, szczerze. Ale... Mm, przeżyliśmy. Dobrze, wyjdźmy sobie może troszeczkę, bo tutaj widzę, że są same jeziora lawy. Wyjdźmy sobie na powierzchnię najlepiej. Tutaj to miejsce już mi się nie podoba. Ej, chodź tu. Okej. I pójdziemy sobie po prostu do miejsca, gdzie ja zawsze szukam nederytu. Tam jest sprawdzone miejsce, to mi dało dużo nederytu. I no. I ten odcinek to będzie na pewno długi odcinek. W sumie w każdym odcinku już chyba tak mówię. Yy. Więc ten odcinek może być długi, ponieważ chciałbym wam pokazać po prostu, ile można z tych wszystkich łóżek zdobyć tego surowca. Schodzimy sobie na sam dół i zobaczcie, tutaj są już moje przecudnej urody tunele. Idziemy sobie tędy, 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 tędy. Tutaj. Mam jeszcze pięć minut efektu. W sumie to tutaj kordy sobie można w sumie wyłączyć. Tutaj mamy dość dużo mobów, które się tutaj respią. No giń! Jeszcze tutaj, co jest grane? Okej. I teraz musimy tutaj iść moimi korytarzami. Chyba że po prostu sobie się wkopiemy tu. I sobie robicie tunel, daleki tunel, jak najdalej się da, aż napotkacie lawę albo jakieś tutaj przeszkody. I lecimy. Trzeba mieć dobry, znaczy trzeba. Można mieć dobry kilof. Po, zaleca się mieć dobry kilof, o tak może powiem, no bo zobaczcie wtedy, jak szybko taki tunel możecie wykopać. Wykopmy sobie tutaj jakiś taki tunelik. Całkiem długi on jest, widzę.
Panie, jaki długi tunel. Okej, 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 okej. Lecimy najdalej jak się da. Szybko wam się może kilof marnować, ale ja mam niezniszczalność trzy, więc nie ma jeszcze tak źle. Myślę, że zaraz sobie skończymy. Ale w sumie co nam szkodzi? Jedziemy na razie. Na razie jedziemy. Dobra, koniec. Tutaj stawiamy sobie łóżeczko. Teraz. Zobaczcie. Teraz. Wow, tutaj aż... Aha, tutaj za nisko. Dobra, to to jedno łóżko. Albo dobra. Dawaj to. Ustawmy sobie tu. Tu sobie dajmy łóżko. I zobaczcie, budowujecie je najpierw tu i tu stawiacie bloki. Teraz dostaniecie jak najmniejsze obrażenia. Który mamy poziom? trzynasty. Może być. No kliknij. O. I tak to wygląda. I sobie potem posprawdzamy, ile yy, nederytu uda nam się odnaleźć. Czy stąd dosięgnę? Chyba nie. Tak, ten kilof jest mega szybki, chociaż ma, nie ma najwyższej wydajności. Ale jest naprawdę szybcio, szybciutki. I lecimy sobie tak yy, ciągle. I teraz tak. Yy, Okej. I lecimy wciąż. Kontrolujcie sobie życie, bo to całkiem dużo życia, jak widzicie, zabiera. Też dużo zbroi marnuje mojej nederytowej. Ale ja tą metodą naprawdę już całkiem sporo tego surowca znalazłem. Chociaż czasem się zdarza, że jest go pełno, a czasem się zdarza, że nie ma dosłownie nic. I lecimy. Ten tunel jest jeszcze bardzo długi z tego, co widzę. No ale zobaczymy. Mogę się nie odzywać, ale myślę, że widzicie wszystko doskonale. I kolejne łóżka dobieramy. Co się stało? Sobie jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa, bo bardzo bym chciał, żeby ten odcinek się dobrze tutaj mi nagrał. Nagrywa się, ok. W przyszłości już tak się może nie będę stresował, że to się nie nagrywa i będę po prostu yy, wszystko wam pokazywał. Okej, jak na razie żadnego nederytu nie widzę, więc jestem troszeczkę przestraszony, bo zawsze mi się udaje go dużo znajdywać. O, jest pierwszy, zobaczcie, tutaj pod nami dwa nederyty. To jest dopiero pierwszy? Troszeczkę lipa. No ale zawsze coś.
Zobaczymy, ile nederytu będziemy mieli z tego korytarza. Od kolejny, patrzcie. A, widzicie? Trzeba tutaj potem rozkopać, bo jak nie zauważycie, to potem wam tutaj go dirt za... Yy, dirt, yy, żwir zakopie. Mamy kolejny... Kolejne zgliszcza, bo tak to się nazywa. I pyk. I pyk. Pyk. Ognioodporność nam się zaraz skończy, więc kontrolujcie to sobie. W poprzednim odcinku pokazywałem, jak takie mikstury robić, więc jak ktoś by nie wiedział, to yy, odsyłam do tego właśnie yy, materiału. Tutaj nas coś nederytem nie... Nederyt nas tutaj coś nie rozpieszcza, widzę. Chyba sobie ten tunel... Nie wiem, czy sobie go nie zaprzestać, bo... O nie! Czy wy widzicie, co się stało? Czy ja zginę? Nie. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Ludzie, wiecie? No chyba muszę zginąć. Jak to się stało? Nie. Nie. Rozkopałem blok. Odrodzenie. Szybko. Już rozkopałem blok nad tobą. Mogłem uwolnić. Ale zmaszczenie na odcinku. Nigdy w poszukiwaniu nederytu zginąłem dwa razy, ale nigdy nie zginąłem w taki sposób. No teraz to ja już nie jestem taki pro, bo wszystkie byki to mnie zabiją łatwo. Więc teraz to już nie będzie tak, że ja się ich w ogóle nie boję. Okej. Nie ma nikogo, lecimy. Chyba raczej wszystkie rzeczy mi przetrwają, ale... Oh no, ale wpadła na odcinku. No jak tak mogło się stać? Że mnie gravel zasypał. Czekajcie, którędy, którędy, którędy. Tutaj, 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 tutaj. Potem tędy. Nie, piglin tu jest.
Giń! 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 No nie, tego tu jest... No nie, on mnie... Nie wierzę. Najbardziej pechowy odcinek. Co ja mam zrobić? Przecież mam zablokowany trudny. Czekajcie, jakiś miecz wezmę chociaż. Jakiś miecz weź. Nie wytrzymię. Miały być fajne. No co jest? Czemu ten portal nie działa? Miały być fajne poszukiwania netherytu, a tu co? Wszystko przez dziadowski gravel i trzydziesty pierwszy level poszedł. Poszedł i po nim. Ale lipa, biorę to, będę się tym bił. Nie wierzę. Dwie śmierci. Jestem po prostu zachwycony. O! Dziadowski neter. Giń! Giń! Nie, to jest byk mały! No! No! Czy ja zaś zginę? Nie. No nie, najgorszy odcinek. Okej. Nie! Nie, nie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do kolejnych odcinków i cześć. Kiedyś to naprawię.